Witamy Państwa na finałowym meczu Pucharu Hiszpanii. Zapraszają Dariusz Szpakowski.
I Jacek Laskowski. To rozgrywki z długoletnią tradycją sięgającą początku ubiegłego wieku i dlatego zajmują wyjątkowe miejsce w sercach kibiców.
Czy będą prowadzili? Gol dla Barcelony! Kapitalna sprawa! Mamy pierwszą bramkę finału.
Wyniku bezbramkowego zatem nie będzie. Oczekujemy odpowiedzi rywali.
Jest gol! Messi! Kapitalna akcja!
Argentyńczyk słynie z takich zagrań, ale dziś błysnął prawdziwym geniuszem.
Obejrzyjmy tę bramkę ponownie z innego ujęcia kamery. Popatrzmy na rezultat 1-0. Kroos. Benzema. Ależ pechowe podanie i strata. W El Clasico na boisku jest tyle indywidualności, że naprawdę trudno przewidzieć, kto tym razem przesądzi o losach meczu. Trudno o silniej obsadzone starcie.
No tak, ile to już razy w przeszłości Messi czy Cristiano Ronaldo.
Uderzenie Benzema! Lionel Messi. Ruszyli teraz groźnie do kontry. Coutinho. Co za okazja, Coutinho! Ależ pech! Tuż nad poprzeczką, minimalnie, niewiele brakowało. Casemiro. Kroos. Carvajal. Modric. Dobrze antycypował intencje podającego i mają piłkę. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Casemiro. Modric. Isco. Atak pozycyjny, długo rozgrywany. Jak to może być wyrównanie? Gol Realu, mamy remis!
Jak znam Real, to jeszcze teraz przyciśnie.
Spójrzmy w powtórce, jak pięknie wykończył głową tę akcję.
W powietrzu jest za mocny dla rywali.
No dobrze, obejrzymy teraz tę bramkę pokazaną z innego kąta.
Jest remis. Czekamy na rozwój wypadków. Rakitic. Luis Suarez. Ładne, udane przejęcie. Rywal traci piłkę. Vidal. Lionel Messi. Isco. Mają teraz trochę miejsca. Benzema. Isco. Próbują rozegrać po skrzydle. Marcelo powinien grać w pole karne. Luka Modric. Coutinho może trochę namieszać na skrzydle. Szansa na objęcie prowadzenia. Gol! Barcelona prowadzi!
To jeszcze nie koniec emocji. Rywale na pewno powalczą o wyrównanie.
Ależ to było uderzenie. Widać to w powtórce.
Od samego początku piłka zmierzała prosto w okienko bramki.
Spójrzmy na to z innego kąta. Nadal nikt nie może być spokojny. Jest 2-1. Luka Modric. Gareth Bale. Karim Benzema. Mamy rzut wolny. Luka Modric! Karim Benzema uderza. Karim Benzema, ale niestety piłka mija bramkę.
Szuka kolejnego trafienia Francuz, no ale nie tym razem.
Piqué. Vidal. Modric. Isco. Modric. Carvajal. Rakitic. Wysoki pressing się sprawdził. Zdołali przejąć piłkę w środkowej części boiska. Modric.
Zupełnie niepotrzebna strata, źle wymierzone podanie. Isco, Toni Kroos. Słusznie sędzia odgwizdał spalonego. Sergio Roberto. Arturo Vidal. Suarez. Messi. Rakitic. Długo rozgrywają piłkę, ale myślę, że mają sposób na to, by zakończyć tę akcję. Gareth Bale. Za nami pierwsza połowa. To jest futbol na najwyższym poziomie. Druga połowa finału Pucharu Hiszpanii właśnie się zaczęła.
Tak, naprawdę świetny mecz. A kto podniesie puchar, dowiemy się za 4.
Strzela Karim Benzema. To była... No fauluje w takim miejscu, będzie groźnie.
Jest okazja na wyrównanie. Pytanie tylko, czy uda mu się przenieść piłkę nad murem.
Ale strzał! Piłka nadal w grze, nie ma bramki. Uderzyła w poprzeczkę. Okazja do dośrodkowania. Piłka wybita z pola karnego. Suarez.
Szczęście miał teraz bramkarz. Piłka obija aluminium, jednak nie przekracza linii, nie ma wyrównania.
Ależ okazja Vidala. Rzut rożny dla Barcelony. Rzut rożnego w pole karne. Dobrze się znalazł bramkarz, ale to nie koniec zagrożenia. Busquets. Teraz Lionel Messi. Mamy aut i rozpocznie Barcelona. Arturo Vidal. Sergio Busquets. Jaki jest twój komentarz do występu Suarez! I Luis Suarez zdobywa bramkę.
Trafia zawsze, kiedy jest naprawdę potrzebny drużynie.
To jego druga już dzisiaj bramka. Czy postara się o trzecią, żeby zabrać do domu piłkę meczową? No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery. Wynik 3-1 nie daje gwarancji, jak mówi się w żargonie, dowiezienia zwycięstwa. I obie drużyny dobrze o tym wiedzą. Toni Kroos. No i kolejne jego dobre podanie. Isco. Będziemy mieli zmianę.
Toni Kroos. Zdecydował się na strzał. Real Madryt ma rzut rożny. Toni Kroos, rzut rożny. Sergio Ramos! Udana interwencja bramkarza, piłka w jego rękach. Messi. Lionel Messi. Casemiro. Toni Kroos. Karim Benzema. Gareth Bale. Dobrze przeczytał podanie i w porę zareagował. Luis Suarez. Mają teraz trochę miejsca. Przeciwnicy zdążyli już wrócić, ustawić obronę. Jordi Alba. Uch, szkoda. Za szybko chciał ruszyć do tego podania. Spalony. Oba zespoły dokonują zmian. Suarez. Dembele. Piłka trafia w gracza z pola. Gareth Bale. Modric. Znowu celne podanie tego zawodnika. Marcelo. Będzie zmiana. Ależ pechowe podanie i strata. Luis Suarez. Messi. Suarez. Piłka mija linię końcową i będzie rzut rożny dla Barcelony. Karim Benzema opuszcza plac gry. Wrzutka w pole Sergio Busquets! Ostatni dotknął obrońca i będzie rzut rożny.
Słyszymy, że wzburzenie trybun utrzymuje się. Fani są niepogodzeni. Ich zdaniem tam była ewidentna jedenastka.
Niebezpieczeństwo po dośrodkowaniu zażegnane. Ma możliwość dośrodkowania. Zbyt mocny lob. Tam już nikt nie dojdzie do tej piłki. Jeszcze 7 minut regulaminowego czasu gry. Prostopadłe podanie. Będzie groźnie. Nie wyszło to dośrodkowanie. Zablokowane. Będą szukać teraz okazji do kontry. Luka Modric. Nie wiem, w kogo celował, ale na pewno nie w bramkę.
Sergio Busquets, Lionel Messi, Rafinha, Rakitic. Blisko pole karne. Uderzenie z daleka i bramkarz miał wiele czasu, by się dobrze ustawić. Dobra interwencja. A do końca regulaminowego czasu gry pozostała już tylko minuta. Tak, jeszcze do nich to nie dociera, nie do wszystkich, ale za chwilę będzie ta eksplozja radości, bo jest się naprawdę z czego cieszyć. Teraz będzie można świętować wspólnie, razem z całą drużyną, a także z kibicami.
Potrzebowali tej wygranej, przyjeżdżali tu na stadion, marząc o tym, aby dziś wygrać, aby osiągnąć ten ostateczny cel. I teraz to się udało.
Piękne, niezapomniane chwile, popatrzmy.
Czas na taniec radości tu na murawie i na trybunach wśród kibiców.
To jest jeden z tych dni, to jest jedna z tych chwil, które długo będzie się pamiętało. Oni dzisiaj będą mogli celebrować razem z kibicami to zdobyte trofeum.
Cieszą się, fetują, czekali dokładnie na ten moment. A teraz już żyją tą chwilą. Teraz błyskają flesze reporterów. Teraz
Teraz przechodzą do historii.
popatrzmy razem z kibicami.
Pocieszmy się z nimi. Gratulacje od nas, bo w pełni na to trofeum zasłużyli. Teraz można podzielić się tym triumfem, pokazać to trofeum z bliska tym, którzy ich dopingowali, którzy wspierali, którzy w nich wierzyli. Ach, tak, tak, to są chwile, które będą pamiętali.
I spełniają się marzenia kibiców. Mają to trofeum praktycznie na wyciągnięcie ręki. Cóż za wspaniała chwila!
Przejść do historii to mieć również zdjęcie, które będzie zdjęciem historycznym, zdjęciem z trofeum. Ustawiają się, a flesze za moment będą błyskały.
Wspaniała chwila, naprawdę warta uwiecznienia.